Cześć, nazywam się Ted, Ted Bundy. Możliwe, że słyszałeś o mnie. Byłem jednym z najbardziej znanych seryjnych morderców w historii Stanów Zjednoczonych. Ale zanim zaczniemy, chciałbym ci powiedzieć, że to nie jest historia dla słabych serc. To jest moja historia opowiedziana z mojego punktu widzenia. Urodziłem się dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Burlington, Vermont. Moja matka, Eleanor Louise Cowell, była samotną matką. Ojca nigdy nie poznałem. Wychowywałem się w domu pełnym tajemnic i niewypowiedzianych prawd. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku przenieśliśmy się do Tacoma w stanie Waszyngton. Tam moja matka poznała Johniego Culpeppera Bundy'ego, za którego wyszła za mąż. Przyjąłem jego nazwisko, ale nigdy nie czułem, że jestem częścią tej rodziny. Czułem się jak obcy, jak intruz. Już jako dziecko zaczynałem kroczyć ścieżką, która ostatecznie doprowadziła mnie do ciemnej strony. Drobne kradzieże, małe przestępstwa. Czułem dreszcz emocji, gdy łamałem zasady. To było jak narkotyk, którego nie mogłem przestać brać. Ale to nie wszystko. W wieku piętnastu lat zacząłem zauważać, że moje zainteresowania stają się coraz bardziej mroczne, coraz bardziej niebezpieczne. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku ukończyłem szkołę średnią i dzięki stypendium rozpocząłem studia na University of Puget Sound. Studiowałem psychologię i orientalistykę, ale po dwóch semestrach przeniosłem się na University of Washington w Seattle. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku ukończyłem studia i podjąłem pracę w Stanowym Biurze Republikanów. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku podjąłem studia prawnicze, które jednak porzuciłem wiosną tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku zacząłem zabijać. Pierwsze morderstwo, do jakiego się przyznałem i które udowodniono, miało miejsce w tym właśnie roku. Dopuściłem się go w wieku dwudziestu siedmiu lat. Zabiłem wiele młodych kobiet, zwykle przy użyciu tępego narzędzia, czasami przez uduszenie. Często wykorzystywałem seksualnie swoje ofiary przed morderstwem i po morderstwie, dopuszczając się nekrofilii. Możesz zapytać, dlaczego to robiłem? Czy to było z powodu mojego dzieciństwa? Czy to było z powodu mojej samotności? Czy to było z powodu mojego poczucia odrzucenia?
Nie jestem pewien, ale jedno wiem na pewno. Każde morderstwo dawało mi poczucie kontroli, poczucie mocy. To było jak narkotyk, którego nie mogłem przestać brać. Moja historia nie kończy się na morderstwach. Dwukrotnie udało mi się uciec z więzienia, co było szokujące nawet dla mnie. Pierwszy raz uciekłem, gdy byłem przewożony do sądu. Drugi raz uciekłem przez sufit w mojej celi. Te ucieczki tylko zwiększyły moje poczucie mocy, poczucie, że mogę robić, co chcę. W końcu, po ponad dekadzie usilnego wypierania się, przyznałem się do trzydziestu zabójstw. Zostałem skazany na śmierć i stracony na krześle elektrycznym dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Moja historia jest przerażająca, ale jest to historia, która musi być opowiedziana. To jest przestroga dla innych, przypomnienie o tym, jak ciemna może być ludzka natura. Jestem Ted Bundy. To była moja historia.